To jest Kurlandia. Duży wybieg. Po lewej jest piaskownica dla kur z piaskiem rzecznym i ziemią okrzemkową. Na wprost widzimy kury, w przewadze kury rosa. To są drzwi, a to haczyczek, który prowadzi do większego wybiegu. To miejsce jest miejscem, gdzie kury spożywają posiłek. Tu jest nieuprzątnięty do końca gruz, tu jest mały wybieg, a to jest kurnik. A to są automatyczne drzwi do kurnika. Tu jest panel sterujący, mruga godzina obecna, poniżej godzina otwarcia kurnika, a jeszcze poniżej godzina zamknięcia. A tak zamykam kurnik ręcznie. Tak udaję kurę. Drzwi czekają, aż kura wyjdzie. A tak ręcznie mogę otworzyć kurnik. Drzwi solidne. A tu nie widać poziomu baterii, bo jeszcze jest pełna. To jest wnętrze kurnika. Tu są grzędy. Tu są poranne kubki. Tu kurki będą znosiły jaja. Tu termometr, a tu oświetlenie kurnika. Oświetlenie na panel słoneczny, który może być ustawiony automatycznie lub sami możemy sterować pilotem dołączonym do zestawu.
A tak wygląda cały wybieg. Wybieg zrobiony z okrągłych słupków zakupionych w markecie budowlanym. Początkowo miał być zrobiony ze słupków leśnych, ale ostatecznie syn doradził mi właśnie te słupki okrągłe. Te słupki okrągłe kosztowało mnie to trochę myślenia, jak to zrobić i jak to wszystko skomponować. Trochę to było męczące, ale wspólnymi siłami wraz z moim synem wymyśliliśmy, że będzie to zrobione właśnie w ten sposób. Zastanawiałam się, czy słupki drewniane, czy metalowe, ale doszłam do wniosku, że metalowe być może dłużej wytrwają. Są to słupki lekkie. Do łączenia mają, bo chodziło mi o to, żeby mogła to zrobić sama, bez jakiegoś wiercenia, spawania. Mają takie, jak ja to nazywam, obejmki, które służą do wszystkiego, do czego służyć powinny. Do wszystkiego, co było mi potrzebne. Tu jest naciąg na drut naciągowy, takie oczko. Dodatkowo do tego oczka można wetknąć, tak jak ja to nazywam, taki patyczek metalowy, który równo utrzymuje całą siatkę. Tutaj kolejna obejmka taka, żeby zrobić ten, jak to się mówi, odskos, no coś takiego, co utrzymuje ten skośny słupek, żeby przy naciąganiu siatki ten boczny, ostatni się nie skrzywił. Także wszystko jest, wszystko można zakupić, nie trzeba nic spawać ani w niczym wiercić. A o to mi chodziło. Siatkę zakładałam wspólnie z synem, tą siatkę boczną wspólnie z synem. To jest siatka leśna malowana proszkowo, jest cięższa trochę od samej siatki leśnej. Jest bardzo fajna i ma odpowiedniej wielkości oczka. Tutaj jest naciąg, bardzo łatwo można naciągnąć taki sznurek. Trzeba uważać, żeby nie przeciągnąć, bo te słupki miały być wbijane, ale że tu jest sporo korzeni różnych w ziemi, więc trzeba było zrobić takie maleńkie cementowe jakby wzmocnienia, ale nie duże, żeby można było w razie czegoś te słupki wykopać i przenieść w inne miejsce. Tą siatkę zakładałam z synem i synową, w trójkęśmy zakładali. To jest siatka leśna ocynkowa. Ta akurat tutaj nad tym większym wybiegiem to jest 15 na 30.
A to na dole, no to jest już siatka stalowa, drobna. Ją zakładałam sama. Dużo czasu schodzi z mocowaniem tej siatki, tych wszystkich siatek, bo to jest taki specjalny drut wiązałkowy i żeby to wszystko trzymało się razem, trzeba wiązać tym drutem wiązałkowym. Moje palce każdej nocy wyrażały swój sprzeciw wobec takiego traktowania. Na środku jest trzy słupki, tak żeby troszeczkę tą siatkę podnieść, żeby można było swobodnie, nie dotykając głową do tej siatki, skopać ewentualnie, bo od czasu do czasu trzeba jednak skopać ten wybieg, czy zrobić jakiś porządek. Siatka u góry jest przeciwko jastrzębiom i przeciwko temu, żeby kury lakenfelder nie wyfrunęły. A tutaj jest już inna siatka, bo tamtej brakło. Zakupiłam taką gęściejszą. Była 15 na, ona jest tak od dołu, ma 10 na 30, a dalej 15 na 30. I tak starałam się, żeby to tak ułożyć, żeby była jednak więcej gęsta niż rzadka. Na początku wisiała tu taka siatka, bardzo ładnie, estetycznie wyglądała. Siatka, którą się zakłada na czereśnie, żeby uratować czereśnie przed ptakami. Ale jak spadł pierwszy śnieg, było go tam z 10 centymetrów, to ta siatka, no prawie że głową dotknęłam do siatki, tak była zwieszona, ten cały śnieg obciążył tą siatkę. To nie jest siatka dobra na zimę. Jeżeli chodzi o ten haczyczek, będzie zastąpiony, nie ten, ten zewnętrzny, będzie zastąpiony jakimś innym zamknięciem, ale na razie muszę ochłonąć od tego myślenia, od tych prac przy tych drzwiach i przy tym w ogóle w całym wybiegu. Te drzwi to są drzwi werandowe, czy znaczy osłona werandowa, coś takiego. I było napisane, że to są bardzo cieniutkie deseczki z sosny. I było napisane, że ponieważ jest to drzewo, więc ma prawo się wyginać pod wpływem czynników atmosferycznych. Dlatego ja wzmocniłam te drzwi tą stalową siatką i dodatkowo jeszcze przytwierdziłam takie deseczki centymetrowej grubości.
Żeby te drzwi były po prostu wzmocnione i żebym miała do czego przykręcić haczyczek. Od góry drzwi są zabezpieczone, były w wyprzedaży takie kątowniki plastikowe i założyłam te kątowniki po to, żeby tam deszcz nie padał bezpośrednio pionowo na to drewno i nie zalegał tam bezpośrednio na drewnie śnieg. Także w miarę możliwości jestem zadowolona z tego, co zrobiłam. Jeżeli chodzi o zamknięcie, myślę nad bezpiecznym zamknięciem z zewnątrz, ale muszę wymyśleć, bo te drzwi są delikatne, więc muszę wymyślić coś, co mi pozwoli tu bezpieczne zamknięcie zamontować. A to nad drzwiami to nie jest ozdoba, to jest po to, żeby podnieść siatkę na tyle wysoko, żeby wchodząc i wychodząc, bo te drzwi są, tu jest dwoje drzwi na przestrzał, które prowadzą do szklarni, żeby niosąc jakiś sprzęt, cokolwiek, żeby nie zahaczać o siatkę nad głową. Tędy też będą przejeżdżały taczki z ewentualnym obornikiem? Kurnikiem? <laughs> Kurzakiem, o, nawozem kurzym. No, także to takie zabezpieczenie wymyśliłam, żeby ta siatka tutaj w tym miejscu była dosyć wysoko i żeby to wyglądało w miarę estetycznie. To całe przedsięwzięcie, czyli ta chęć zrobienia większego wybiegu jeszcze w tym roku, to był mój punkt zapalny. Ja to musiałam zrobić teraz, w tym jeszcze roku. I kosztowało mnie to całe planowanie, dokonywanie zakupów brakujących elementów, wykonywanie tego podczas mrozu, deszczu, mrzawki. Kosztowało mnie sporo czasu, sporo wysiłku, ale jestem szczęśliwa, że udało mi się wykonać moje zaplanowane zadanie. Jestem uparta po prostu. I kurki mają większy wybieg. Jeżeli chodzi o kurki, powiem Wam w tajemnicy, że ponieważ dziś jest 6 grudnia, czy 6 grudnia, w każdym razie jakoś tak, a ja mam 5 kur rosa 5, czyli czarnych ze złotą szyją, 5 kur jarzębiatych rosa i 3 kurki lakenfelder.
Ale nie mam moich wymarzonych kur, które już od wielu lat obserwuję na różnych stronach internetowych. I ponieważ dziś jest Mikołaja i nie było u mnie Mikołaja, zrobiłam sobie sama prezent i zarezerwowałam moje wymarzone kury. Dwie kury i jednego koguta. A jeżeli chcecie wiedzieć, jakie to będą kury, mam nadzieję, że ta rezerwacja dojdzie do skutku. Prawdopodobnie będę te kury miała już w poniedziałek. I jeżeli jesteście ciekawi, to zachęcam do śledzenia mojego kanału, do subskrypcji. Zrobię o tym filmik. Oczywiście w zależności od stanu zdrowia kur, w jakim ja je kupię, albo jeszcze tego wieczora powędrują do kurnika, albo, bo kury najlepiej dosadzać do stada wieczorem, kiedy jest w kurniku ciemno i one się w ten sposób przyzwyczajają. Więc albo jeszcze tego wieczora je dołączę, albo jeżeli będę miała jakieś obawy, to dopiero po kwarantannie. Ale zachęcam do subskrypcji, aby dowiedzieć się, jakie to są moje ulubione, wymarzone, fantastyczne kury. A ponieważ dziś jest Mikołaja, więc kury dostaną prezent, jak co tydzień zresztą, ale kury o tym nie wiedzą, czyli twaróg. Twaróg najlepiej chudy albo półtłusty. Pamiętam, jak hodowaliśmy kury, kury dostawały, o już czekają, kury dostawały twaróg, dostawały serwatkę, bo kiedyś na wsi w każdym prawie domu była krówka, na każdym, no nie w domu, tylko w obórce, ale w każdej rodzinie, że tak powiem, była krówka, były sery, była serwatka i te kurki miały co jeść. Więc moje dzisiaj dostaną serka. Bardzo go lubią. Jak widzicie, dostają dynie, dostają ziemniaki gotowane z buraczkami, z marchewką. Jeszcze gdzieniegdzie znajduję odrobinę pokrzywy, więc jak już utłukę te ziemniaki, najlepiej drobne ziemniaki, żeby były. Nie chodzi o same ziemniaki, ale o skórkę ziemniaka, o te obierki. Daję im kaszę jęczmienną, gotuję z tymi ziemniakami. I jeszcze znajduję odrobinę pokrzywy, więc jak ziemniaki ostygną, to jeszcze utłukę, tłukę z tą pokrzywą.
Bo kury muszą mieć coś zielonego. Nie nasuszyłam pokrzywy, więc kupiłam pokrzywę suszoną i będę moczyła tym kurom i będę dodawała do tych gotowanych ziemniaków. A dawniej kury dostawały ziemniaki gotowane, pszenicę i tak jak mówię, ser, serwatkę. Ale dzisiejsze kury są jakieś takie, jak czytam w internecie, co te kury jedzą, to normalnie włos na głowie się jeży. Zakupiłam pszenicę, ale jakoś średnio im szła, więc zakupiłam w internecie mieszankę taką paszową. To jest gnieciona kukurydza, groch gnieciony, kruszona pszenica, pszenżyto, jęczmień i otręby owsiane, kreda pastewna, len oleisty. No cudawianki, ale tym kurom no ładnie wyglądają, nie powiem, bo jak je przywiozłam z fermy, to wyglądały tak sobie. Jak to na dużej fermie. Silniejszy wygrywa, więc te kury w tej chwili wyglądają o wiele ładniej, ale się nie niosą. No faktem jest, że jest jesień i że po prostu kury mają prawo o tej porze roku nie nosić, ale podejrzewam, że były karmione śrutą sojową. Bardzo nie chciałabym karmić moich kur śrutą sojową, dlatego że soja jest genetycznie modyfikowana. I ktoś powie, że ma soję niemodyfikowaną. Ale wyobraźcie sobie tak, raz, że niemodyfikowana jest bardzo droga, a dwa, że jeżeli na przykład ja wysieję na polu soję genetycznie modyfikowaną, a sąsiad obok czystą, to zbierze nasiona genetycznie modyfikowanej. Dlatego, że pyłek zapyli jego soję moją genetycznie modyfikowaną. Czyli o czystą soję w dzisiejszych czasach jest bardzo, bardzo trudno. I nie chciałabym karmić moich kurek soją. Jestem uparta, poczekam, nie śpieszy mi się. Ważne, żeby kurki były zdrowe. Ci, co mają kury, wiedzą, o czym mówię. Jest zima, jest zimno, kury mogą się przeziębiać. To nie jest tak, że ma się kury i sypnie się im jedzenie i jest wszystko w porządku.
Kury potrafią zachorować. Ja moim kurom, kiedy je tutaj umieściłam na mojej posesji, w kurniku, ja zakupiłam takie ziołowe preparaty w żelu takim i podaję im razem z wodą. Podawałam im przez 5 dni na odrobaczanie, przez 5 dni przeciwko kokcydiozie. Podaję im raz w tygodniu wodę z octem jabłkowym. Podaję im raz w tygodniu serwatkę taką zakupioną, mokrą serwatkę zakupioną w sklepie, nie jakąś tam dla kur. Podaję im drożdże piwne do paszy albo do picia. Także staram się, żeby miały to, o czym mówią inni, że te kury ich tak są karmione. No zobaczymy. Tak jak mówię, ja jestem cierpliwa. A tutaj przeprowadzam z moimi kurami rozmowę, zwołałam zebranie, wytłumaczyłam im, jakie mam wobec nich oczekiwania, że mają być zdrowe, nie chorować, ładnie jeść, dużo jeść i mają znosić piękne, zdrowe jaja. Kury nie zabrały głosu, postanowiły przedyskutować sprawę bez mojego udziału. Także, moi drodzy, tym humorystycznym akcentem dziękuję za uwagę. Pozdrawiam cieplutko wszystkich i do następnego.